Na początku taka mała przestroga dla was. Nigdy nie kupujcie tanich mikrofonów. Naprawdę tak. <laughs> Bo przez właśnie taki mikrofon musieliśmy dogrywać lektora na filmie. I co pozostaje nam teraz zrobić?
Dobij go! Słuchaj teraz jak.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku Owadzika. Dzisiaj będzie prawdziwy Saigon. Zrobimy dla was sajgonki z szarańczą pustynną. A do tego potrzebne nam będą marchewka, pieczarki, kapusta pekińska, imbir, sezam, czosnek, natka pietruszki, makaron chiński i papier ryżowy. Oczywiście nasze szarańcze się już mrożą. No to zaczynamy. Najpierw kapustę dodajemy, potem marchewka, oczywiście wcześniej startą, natkę z pietruszki i zaczynamy to mieszać. Mieszamy, mieszamy, aż nam fajnie wszystko przejdzie. Już warzywka nam się trochę podsmażyły, podsmażyły. Dodajemy teraz około dwóch łyżeczek sosu sojowego. No i teraz pieczarki. Dodajemy czosnek. Znowu chwilę mieszamy, ale w międzyczasie zalewamy nasz makaron wrzątkiem i czekamy, aż nam napęcznieje troszkę. Zmięknie. To jak widać, nam się trochę tu przysmażyło. W międzyczasie odgarnąłem na bok nasz farsz. Teraz dodajemy naszą szarańczę pustynną w środeczek. Niech ona nam się przysmaży ładnie. Zwiększę może ogień, nie? O! I tak ze trzy minutki. Niech ona sobie się nam smaży. Potem połączymy to. No i połączyliśmy szarańczę z farszem. Teraz dodajemy trochę sezamu, żeby wzbogacić trochę smak. Trzeba troszkę przemieszać. I zmniejszymy ogień.
I teraz ścieramy trochę imbiru dla smaku i aromatu, nie za dużo. A teraz dodajemy nasz makaron. No, tyle myślę, że wystarczy. I mieszamy, mieszamy. I teraz moczymy nasz papier w wodzie jakieś dziesięć sekund. I kładziemy na blat. Bierzemy farsz. Na, nakładamy jakąś jedną łyżkę. I oczywiście musi być jedna szarańcza w sajgonku. I zawijamy to w następujący sposób. Z jednej strony i z drugiej. I podobnie jak tortille <clears throat> zwijamy i myk. Cała filozofia.
No i oto nasze sajgonki. Spider obsypał je trochę sezamem. No i teraz bierzemy sobie na łopatkę po dwa, trzy, zależy jak komu wygodniej. I na rozgrzany olej wrzucamy pyk. Musi być bardzo rozgrzany, uważajcie, żeby się nie poparzyć. I około trzech czterech minut na takim oleju powinno wystarczyć. I już pięknie zarumienione, wyjmujemy na talerzyk. Hop. Spider dodał, widzę, jakiegoś sosu.
Słodko-pikantnego. No i co? Próbujemy.
Yes, we can.
Yes, we can.
Yes, we can eat insects.
Pyszne. Naprawdę.
Chrupiące?
Mhm. Szarańcza dużo daje. Pochola. O, gorąco.
<laughs>
Ho, ho.
Ale dobre.
No. Mmm. To pyszne. Polecam. Zróbcie to w domu. To nie jest trudne do zrobienia. Może trochę pracochłonne, ale nie trudne. I do zobaczyska. Dajcie nam suba. Cześć.